Proszę Państwa, mimo tak niefortunnej pogody będziemy musieli zaczynać nasz pokaz. Dzisiejsza impreza jest poświęcona tworzeniu warunków walki z okresu I wojny światowej, dlatego że mamy rok 2014, w sierpniu będzie 100. rocznica rozpoczęcia I wojny światowej. Ze wschodu, z kierunku Suwałk, Augustowa, uderzyły na Prusy potężne siły rosyjskie. Wszyscy zdawali sobie doskonale sprawę, jak ogromne znaczenie w prowadzeniu działań ma kolej, ponieważ wszystkie siły, zaopatrzenie można było bardzo szybko przemieścić pociągami. Niemcy umiejętnie manewrując swoimi siłami, właśnie korzystając bardzo szeroko z rozwiniętej sieci kolejowej, potrafili zatrzymywać rosyjskie ataki bardzo skromnymi siłami, ale właśnie często przerzucanymi z kierunku na kierunek za pomocą pociągów. Wiedzą doskonale, że zbliża się rosyjski atak. Rosjanie są również gotowi do walki. Za chwilę nastąpi szturm. Już nad brzegiem jeziora widzimy Rosjan, którzy zajmują pozycję, którą skonstruował amerykański inżynier Hiram Maxim w roku 1889. Okazała się tak udaną konstrukcją, że praktycznie większość państw europejskich była wyposażona w karabiny działające na zasadzie takiej samej jak właśnie ten CKM Maxim. To jest Maxim 1910 produkowany w Rosji. Po przeciwnej stronie obraniający się Niemcy mają na wyposażeniu również Maxima, z tym, że wzór 1908. Broń prawie, prawie identyczna. Widzimy pruskiego żołnierza, który wysunął się na przedpole. Obserwuje, co dzieje się, bo oni doskonale wiedzą, że lada chwila nastąpi rosyjskie natarcie. Kiedy w zasięgu ognia armat znalazło się nasze miasto, został ostrzelany dworzec kolejowy oraz, tak jak wcześniej wspomniałem, kolejowa infrastruktura. Północna część dworca spłonęła. Dworzec zbudowany oddany do użytku w 1911 roku, czyli praktycznie nowy budynek, został poważnie uszkodzony. I właśnie otwiera ogień rosyjska artyleria. Za chwilę do ataku ruszą carscy żołnierze. Są wyposażeni w karabiny Mosin wzór 1891. Konstrukcja oficjalnie nazywana Mosin, ale w rzeczywistości jest to Mosin Nagant, skonstruowana przez Bolszewiki. Teraz znowu otwiera ogień bateria artylerii pruskiej.
Rosjanie zajmują pozycje strzeleckie i następuje wymiana ognia z broniącymi się Prusakami. Ostrzał artylerii pruskiej jest niezbyt celny. Jak widzimy, przeniósł i eksplodował w wodzie. Rosjanie po wstępnym rozpoznaniu wycofują się. Na pewno za chwilę ponownie ruszą do ataku już większymi siłami. Jest to początek wojny. Mundury jeszcze są w dobrym stanie, czyste. Ten stan już niedługo się zmienił, bo tak jak wspomniałem, żołnierze wszyscy myśleli, że wojna skończy się po 2-3 miesiącach, a rzeczywistość była taka, że jeszcze po 4 latach armie europejskie tkwiły w okopach. W warunkach tak niewyobrażalnych. O i teraz się odzywa niemiecki CKM Maxim. Rosjanie się przegrupowują i za chwilę ponownie ruszą do ataku. Rusza rosyjska tyraliera dowodzona przez oficera z szablą w dłoni. To jest szaszka rosyjska. Tak jak wspomniałem, żołnierze są uzbrojeni w karabiny Mosin Nagant. To jest bardzo charakterystycznymi, one były wyposażone w bardzo charakterystyczne bagnety, takie czworograniaste nakładane na lufy. Teraz ich nie mają na karabinach, ponieważ istnieje zasada, że w rekonstrukcjach nie zakłada się bagnetów, aby uniknąć nieszczęśliwych wypadków. Niemcy wyczekują teraz w okopie, nie otwierają ognia. Oj, już padają pierwsi zabici i ranni. Rosyjski atak wspiera CKM Maxim. Broń wymagająca. Rosyjska tyraliera zaległa i znowu otwiera ogień artyleria. Przy jej wsparciu żołnierze próbują zaatakować niemiecki okop.
Obrazek znany z dwóch wojen światowych. Właśnie obsługa CKM-u przetacza broń na pozycję ogniową. Ta broń była produkowana praktycznie bez zmian aż do połowy lat 40., do końca II wojny światowej. Następuje kontratak. Po obliczeniu strat rosyjski oficer zarządza odwrót na pozycje wyjściowe. I wycofujący się Rosjanie wpadają pod ostrzał niemieckiej artylerii. Tutaj pod Ornetą atakujący Rosjanie zostali odparci na przedpolach dworca kolejowego, ale nie zrezygnowali. Próbowali obejść Ornetę od północy, bo ich celem był most kolejowy na rzece w Pasłęce w Sportynach. Oni mieli wysadzić ten most, żeby zablokować linię kolejową wiodącą z zachodu. I istnieje duże prawdopodobieństwo, że właśnie kiedy zostali odparci z przedpola Ornety i próbowali obejść Ornetę od północy, trafili do Krosna. I podobno to uratowało most w Sportynach. Po prostu w Krośnie na plebanii zdobyli dość duże zapasy wina w piwniczce. I kiedy ruszyli ponownie do ataku, po prostu pomylili drogi. Po ograbieniu właśnie kościoła i przytułku dla księży emerytów, ten kościół w Krośnie został spalony. Następuje ponowne przegrupowanie i za chwilę możemy się spodziewać kolejnego ataku Rosjan. I widzimy na przedpolu pruskich żołnierzy, którzy obserwują rozwijających się Rosjan. Następuje kolejne natarcie. I znowu odzywa się broń maszynowa, tyraliera została przyciśnięta do ziemi.
Prusacy podpuszczają Rosjan na niezłą odległość. I za chwilę może nastąpić niemiecki kontratak. Właśnie to widzimy. Żołnierze niemieccy wyposażeni są w karabiny Mauser wzór 1898. Doskonała broń konstrukcji Paula Mausera. I dochodzi do walki wręcz. Uważano przez żołnierzy za najokrutniejszą formę walki, bo ciężko było patrzeć przeciwnikowi i wbić mu bagnet. Stracili kilku jeńców, kilku zabitych. Muszą się wycofać. I właśnie tak działo się pod Ornetą, bo kiedy ruszyli spod Krosna w kierunku Ornety, w okolicach dzisiejszej leśniczówki Zacisze, rosyjski atak dostał się pod ostrzał artylerii, tak celny, że zginął tam dowódca rosyjskiej dywizji i Rosjanie byli zmuszeni do odwrotu. Niemcy również ponieśli straty, ale udało im się odeprzeć atak. Ta wojna, mimo tego, że technicznie była już wojną zaawansowaną, jeszcze nosiła znamiona takich starych konfliktów, kiedy do walki podchodzono z honorem, kiedy po ludzku traktowano jeńców, opiekowano się rannymi żołnierzami przeciwnika. I widzimy kolejny atak. Wygląda na to, że się pomyliłem, bo widzimy sanitariusza pierzchającego ze zgrozą. Rosjanom chodziło o to, aby odbić swojego rannego towarzysza. Już po tym epizodzie z sierpnia 1914 roku, już do końca I wojny światowej Orneta, ani ogólnie Prusy Wschodnie nie były zagrożone atakami Rosjan, ponieważ linia frontu przesunęła się daleko na wschód.
I na przedpolu została tylko obsługa CKM-u Maxim. I widzimy niemiecki oddział opuszczający swoje ufortyfikowane pozycje. Niemcy mają na głowach bardzo charakterystyczne nakrycia głowy, są to pickelhauby, które miały w zamyśle chronić przed atakiem kawalerzystów, przed ciosami. I znowu kolejny atak. I znowu dochodzi do walki wręcz. No, zaciekła walka. Widzieliśmy rosyjskiego żołnierza, który do ataku użył łopatki saperskiej, przyrządu, który był równie często używany do walki wręcz jak bagnety. Poległy żołnierz CKM bez amunicji, nie pozostaje nic innego jak tylko wycofać się. Nie, ładowniczy CKM-u nie poległ, jest ciężko ranny. Jak ciężko wiedzą tylko żołnierze, którzy go niosą. Niemiecki sanitariusz podaje rannemu środki cucące, podejrzewam, że bardzo cucące. No miałem rację, już żołnierz się zaczyna poruszać. Widzimy rosyjskich parlamentariuszy, którzy wychodzą na przedpole po rannego żołnierza. I właśnie to jest obrazek, który był często widziany w początkowym okresie I wojny światowej. Tak się właśnie odbywało. Nawet z podaniem ręki i z gratulacjami przeciwnikowi za dzielną walkę.
W czasie I wojny światowej nawet lekkie rany mogły skończyć się śmiercią. Nie znano jeszcze antybiotyków, one zostały odkryte 10 lat po I wojnie światowej. Także nawet drobna, ale głębsza rana zakażona mogła być przyczyną śmierci ranionego żołnierza. Po raz kolejny Rosjanie wychodzą na przedpole z flagą Czerwonego Krzyża. Jak widzimy, pobojowisko zostało uprzątnięte. Żołnierze pozabierali swoich rannych i zabitych. Teraz grupy rekonstrukcyjne przystępują do defilady. Przed nami członkowie GRH Marienburg oraz grupy rekonstrukcyjnej Gloria Victoria, 5. Pułk Grenadierów. Po stronie rosyjskiej mamy grupę rekonstrukcyjną 14. Pułk Strzelców Syberyjskich z Przasnysza oraz gości z obwodu kaliningradzkiego, wojenno-historyczny klub w Bagrationowsku.
Als wir nach Frankreich zogen, wir waren unser Ein Schützen und ein Jäger und ich
Prosimy o oklaski.
I teraz przed nami grupy rekonstrukcyjne odtwarzające rosyjską armię z okresu I wojny światowej.
Слушай, рота, мой приказ, подойду я в баню.
Prosimy o brawa. Widzimy teraz defiladę przed niemieckim oficerem. I dziękujemy bardzo za pokaz. Proszę o brawa. Niestety deszcz nie daje nam spokoju. Uwziął się na nas straszliwie. Jeszcze poprosimy tutaj Prusaków. Proszę Państwa, za chwilę nastąpi pokaz strzelania z armat pochodzących z epoki napoleońskiej.
Chyba że ten może przytulić.
Nie wszyscy mają parasole.
Нашим героическим зрителям!
Jeszcze raz serdecznie dziękujemy rekonstruktorom. Proszę o brawa.